Hejka kochani, jestem Karo, oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, przechodzę parkury z moimi fankami, tak. Czyli z Waxwiką sto dwadzieścia trzy i jeszcze z jedną. Więc wbijam. E, tak, i ją pozdrawiam i jeszcze e, druga fanka, więc wybiorę taki, wiecie, no, nie za bardzo taki, wiecie. No i przepraszam was, że tak długo nie nagrywałam, ponieważ miałam ostatnio nagrać z taką moją jedną fanką, e, ale po prostu ona nie miała czasu, a e, ja po prostu, e, a na kolejny dzień chciałam nagrać odcinek jakiś fajny, a słuchajcie, po prostu albo się źle czułam, albo nie miałam pomysłu, albo właśnie miałam nagrać z tą. Mm, niech ja, te, ja tyle tylko znajdę, dobra. I jeszcze Waxwika. I pozdrawiam Wax Malwina dwanaście trzydzieści jeden, bo to jedna z fanek i jeszcze Waxwika. Pozdrawiam w ogóle je. Serdecznie. Napiszmy tutaj, że nagrywam. Mam nadzieję, że po prostu e, w komentarzach będziecie pisać pomysły na odcinek. <laughs> Pozdrawiam ciebie. Pozdrawiam. Wiem cię. E, podasz kanał Karo... <laughs> Karo Yty. No, polecam mój kanał w ogóle. No bo ja nie tylko nagrywam z Wyspy albo z M S P, takie gry, tylko jeszcze... O Jezu, muszę zaprosić Waxwikę. sto dwadzieścia trzy. Pozdrawiam w ogóle moje fanki. Wax Malwina dwanaście trzydzieści jeden i Wax, Waxwikę sto dwadzieścia trzy. No. O Jezu, czekamy. Serce dla widzów. Czekamy jeszcze na Wikę. Wikę. No i coś Wika nie dołącza. Zaproś. Zaproś ją. Zaproś ją. Ja już zapraszałam dużo razy ją. Hmm. Coś nie przychodzi Wika i się trochę nie, niecierpliwie. Ale kogo? Wikę. Wikę. Wikę.
O, jest! Dołączyła, dobra. Jesteśmy w komplecie. W komplecie. Jesteśmy w komplecie. Pozdrawiam Wax Malwina dwanaście trzydzieści jeden i jeszcze Wax Wika sto dwadzieścia trzy. Pozdrawiam. <laughs> W końcu. Tak, próbowałam kilka razy dołączyć. No i się udało, widzisz? A! O Jezu, przepraszam was za krzyk. Ale po prostu, Jezu. A, jak się ścina, mam lagi straszne. Nagrywasz, tak? No. I słuchajcie, no nie mam pojęcia co... Jezus! Co mam zrobić? A! Co mam zrobić? Ej, słuchajcie, nie mam pojęcia. Słuchajcie, co zrobić. A, pomocy! Ratunku! O Jezu, co tyle? A! Dobra, słuchajcie, idziemy na inny parkour. Idziemy. Idziemy. Idziemy na... Idziemy na inny. Idziemy na inny. O matko! O Jezus! O nie, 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 nie. Ok. Dobra, to ja wychodzę, słuchajcie. Jupi! Jupi, jej. Mhm. Wiecie co jutro? Dzień Dziecka. Ha, ha. Więc w ogóle życzę wam na Dzień Dziecka dużo prezentów i żebyście byli zdrowi na ten Dzień Dziecka. Ani żebyście nie mieli jakichś wypadków. Na przykład, że macie coś z nogą i w ogóle. Dobra, słuchajcie, weźmiemy sobie chyba ten. Słyszałeś rap Mikalo? Mikala. Mikalo, nieważne. E, tak, słyszałam. Słyszałam. Słyszałam jego rap. Hot Challenge. Słyszałam go. O, jak się złożyło! Wax Malwina już jest. Jeszcze tylko Wax Wika. Jupi. Chociaż ten odcinek będzie ciekawy. O, jest! Wax Wika, okej, od razu była mega. Się z tego powodu cieszę. Troszkę powiem, dedłam. Nie dedłam. Ale a, ja wyprzedziłam moje fanki? Serio? O Jezu, nie, ona, ona mnie goni, ona mnie goni. Ona, ona mnie goni, słuchajcie. A! A! Nie, nie, nie! Nie mogę zginąć, nie mogę. A, nie mogę. O kurczę, dada. O, dobra, jestem. Jestem, słuchajcie.
O, Wax Wika na mnie zaczekała. I Wax Malwina też. Jakie wy jesteście kochane. <laughs> Kochane są naprawdę. Zaczekały na mnie kulturalnie, a nie poszły. No, przekochane. Pozdrawiam. I oczywiście pozdrawiam wszystkich widzów, no jakby inaczej. No i piszcie pomysły na odcinki. Bardzo was za-, proszę. Poczekajcie, bo tutaj Karo... Czekaj. Dobra, czekam, czekam. Czekam. Na ciebie. Dobra, czekamy na Wax Malwinę, no bo wiecie. Ona na nas zaczekała, no to wiecie. Spokojnie, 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 spokojnie. No i dedła, no współczuję. Ups. O nie. Mamy dużo czasu. Tak myślę. O Jezu, będę musiała tak zmontować ten odcinek. No naprawdę, będę musiała tak zmontować ten odcinek. Ale pozdrawiam. Ale spokojnie, no niech się nie spieszy. Pomalutku. Bo jak będzie się spieszyła, to tym bardziej. A tak to to pomalutku, no. Widzę ją? O nie, dedła. Ma jedno H P i dedła. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Czekamy na ciebie, czekamy na ciebie. Nie śpiesz się. Nie, czekamy na ciebie, nie spiesz się. U, dziękuję. O, jak słodko. O, widzicie, idzie. <laughs> Jak podskakuje. Mega. Fajne w ogóle buty ma. Zazdrościć tylko. Tylko zazdrościć. Jej, w końcu i ja zaraz dednę. <laughs> Czyżby ona znowu dedła? Nie, dobra. Uda ci się, uda ci się. Ona ma... Ja też. Ja też.
O. Serio mówię. Jej, udało się! Jupi, jej. Udało się. O Jezu, wyprzedziłam je. Ale słodziutkie. Nie wiem, co to jest. O nie, ja, <laughs> ja bym prawie dedła. Czekamy na Wax Malwina. O. A! Dobra, teraz ja nie mogę dednąć. Jak idziemy z czasem? Dobra. Dedłam. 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 O nie, Karo. No słuchajcie, uda mi się. Mam taką nadzieję, słuchajcie, że mi się uda. A! Nie! Nie, nie, nie. Uda mi się, słuchajcie, uda. Łapka w górę dla... dla mnie. Kończymy. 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 E, ten odcinek chyba kończymy, słuchajcie. Nie wiem, jak one zdecydują. Nie, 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 nie. Nie, dobra. Jeszcze nie kończymy. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Uda mi się? Przepraszam, jakieś ogłosy. Odgłosy godowe mam dzisiaj jakieś. Przepraszam. Jeśli wam to przeszkadza, to przepraszam najmocniej. Ale ja po prostu tak po prostu, wiecie, ja traktuję to tak na poważnie. Jak pewnie każdy. <laughs> Jak pewnie każdy. Tak zgaduję. O, serduszka, o, serduszko, jak fajnie. Fajnie, że serduszko. A! Nie, nie, nie. Które jest? O, jedenasta, dobra. <laughs> Nie jedenasta, wiecie, godzina, tylko po prostu stoper mam, <laughs> że tak powiem. Sprawdzam, ile minut trwa. Już trwa długo ten odcinek. Mam nadzieję, że się nie zanudziliście. Okej, czekam na Malwinę. Kończymy? Kończymy zaraz. Już. Już w sumie, w sumie. Już w sumie. Dobra, kochani, papa, kochani. Papa, kochani. E, papa, kochani. Buziaczki, pa. Jak będzie się nazywał? Pa, kochani.